Dzień drugi Audio Video Show w Warszawie. Jesteśmy w hotelu Radisson Blu Sobieski, gdzie wielu polskich producentów sprzętu audio, ale również giełda płyt, nie tylko winylowych, i chętnie się w niej zakopię.
Początek tygodnia wstępnie jakoś tak.
Przed chwilą byliśmy w sali Tonstila, tam na miejscu były nowe Altusy 360S bodajże, albo 380S, nie jestem pewien dokładnie, jaki to był model. Grał bardzo fajnie, tutaj się wiele złego słyszy o polskich głośnikach, także to nie jest high-end i tak dalej, może nie jest, ale bardzo, bardzo fajnie to brzmiało. Też ciekawostka, może wyjdziemy, opowiem troszkę o tym, co tutaj widzimy. Jak widać, to całkiem spory tłok w tym pomieszczeniu. Przepraszam. Jak widać, całkiem spory tłok był w tym pomieszczeniu. Ale nic dziwnego, bo to był głośno zapowiadany produkt. To były głośniki, które tubowe, ale które miały również głośnik plazmowy. Niestety nie wiem, jak to działa. Całkiem fajnie brzmi. Okay. Siltech Triple Crown. Chyba najdroższe przewody, jakie można, że tak powiem, dostać. Tam w tamtym pomieszczeniu bardzo ciekawy zestaw. Grał najwyższe modele firmy Accuphase i do tego były wpięte głośniki tubowe z aktywnymi subwooferami, czyli te monobloki w zasadzie Accuphase'a napędzały tylko te głośniki tubowe i tak naprawdę takie głośniki nie potrzebują bardzo dużego zasilania, o czym zresztą wspomniał pan prezentujący ten sprzęt. Brzmiało to interesująco, natomiast moim zdaniem ten bas troszkę odstawał od tych wysokich tonów. No i oczywiście tam okablowanie Siltecha najwyższych serii Triple Crown, no chyba takie audiofilskie marzenie, mokry sen każdego audiofila.
Przed chwilą byliśmy w pomieszczeniu polskiego producenta, na którym mi zależało chyba najbardziej, ponieważ był to Sulek Audio. Dosyć kontrowersyjny producent, o którym również pisałem na swoim Facebooku, na swoim blogu i tak dalej, i tak dalej. Jest to kontrowersyjny producent ze względu na to, jaką przyjmuje filozofię. Widzieliście tą listwę zasilającą, która jest listwą zasilającą z marketu, która została po prostu przerobiona od strony wewnętrznej, że tak powiem, tak? Czyli wymieniony kabel połączeniowy oraz wszystkie styki i tak dalej, ale dalej jest to listwa z marketu, no, obiekt kpin. Ale porozmawiałem właśnie z dystrybutorem firmy Sulek Audio, który wyjaśnił mi trochę filozofię tej marki i również tę kwestię kontrowersyjną kierunkowości. No bo właśnie, tutaj firma Sulek Audio twierdzi, że kierunkowość jest kwestią subiektywną i że tak powiem, no, jest niemierzalna. Kierunkowością odznaczają się również te koszulki termokurczliwe, w które kabel jest w zasadzie zakończony. No jest to element raczej ozdobny, ale jak widać nie wszyscy tak do tego podchodzą. No i tutaj też się spytałem, jak to jest, że koszulki termokurczliwe są, no, mają wpływ na brzmienie i są kierunkowe. No, uzyskałem odpowiedź, że jest to kwestia subiektywna. <laughs> Będzie szkalowane. Przed chwilą byliśmy w pokoju, w którym w zasadzie nie planowaliśmy być, ale zobaczyłem reklamę potykacz z jednym ciekawym produktem. Mianowicie jest to Schnerzinger, jakiś chyba niemiecki produkt, mający chyba oczyszczać z sieci 5G. Z tego co rozumiem. Antena i cholera wie co. No. No co, Audio Video Show 2019. Myślę, że byliśmy we wszystkich pokojach, przesłuchaliśmy mnóstwo sprzętu audio. Część brzmiała świetnie, większość brzmiała świetnie tak naprawdę. Nie było efektu wow, ale mnóstwo dobrego tutaj się przesłuchaliśmy. No i co, <laughs> spotkaliśmy mnóstwo ciekawych osób. Odbiór był bardzo dobry. A oprócz tego, że spotkaliśmy Jurka Owsiaka, to jeszcze właśnie <clears throat> wszyscy twórcy sprzętu.
Autorzy tych wszystkich rozwiązań. Myślę, że za rok również zajrzę, bo po prostu przede wszystkim jest to bardzo dobra impreza. Także oglądałeś Ton Składowy, dzięki za dźwięki, cześć!